Grzegorz Winiarczyk. Chciałem parę słów na temat weryfikacji tych danych, które są umieszczone w tej książce. Otóż mam dużo wątpliwości, a te wątpliwości polegają na tym, że monografia obejmuje okres 400 lat. Ja pracuję w firmie, która niedługo będzie miała 60 lat na terenie miasta Giżycka. Przez okres tych kilkudziesięciu lat, to jest 1/8 całego okresu 400-letniego, 1/6. Nie znalazłem nazwy tej firmy, ani oceny jakiejkolwiek dorobku dla miasta. Przez moją firmę w ciągu tych kilkudziesięciu lat przewinęły się dziesiątki tysięcy ludzi z wyższym wykształceniem z całej Polski. Idę o zakład, żeby teraz zapytać ludzi z wyższym wykształceniem, żeglarzy w Polsce i na świecie, gdzie oni się nauczyli żeglarstwa, to powiedzą, że w Giżycku, w ośrodku dawnym Almaturu. Natomiast są podane niezweryfikowane moim zdaniem przez autorów, no na przykład takie twory, efemerydy żeglarskie, jak Giżyckie Stowarzyszenie Żeglarskie, które zakończyło żywot wyrokiem sądowym, prawda? Natomiast jest wymienione w tej monografii. Wydaje mi się, że monografia powinna zawierać bardzo ważne z punktu widzenia mieszkańców i historii nazwiska osób, instytucji, firm, wydarzeń, bo to jest ślad ten taki, który zostaje już potem w historii, prawda? Tego mi zabrakło. Nie miałem czasu, żeby się zapoznać dokładnie z całą zawartością tej książki, ale boję się, że jeżeli inne materiały też w taki sposób, jak ten przykład, o którym powiedziałem, były weryfikowane, no to do dzieła, do nazwy tego wydawnictwa dziełem będzie bardzo daleko. I to tyle, żeby nie przedłużać.
Jeżeli można, w kwestii takiej, jeżeli chodzi o akurat Almatur, który żeśmy z Markiem rozmawiali przed chwilą, ta książka zmieniała wielokrotnie swój wizerunek, byśmy mogli powiedzieć. Ona, odkąd jak pamiętam, w ciągu tych ostatniego półrocza przed zakończeniem prac, strona ilustracyjna była wielokrotnie zmieniana, powiem szczerze. Ja pamiętam, żeśmy jeszcze z Markiem jeszcze rozmawiali, właśnie to sławetne te oczy Almaturu, one były w jednej z wersji. Tutaj jeszcze z Markiem mówili, Marek mówi, to jest charakterystyczne od strony jeziora. Giżycko od strony jeziora będzie właśnie widoczne przez te oczy. I to zdjęcie było. Ja powiem ze zdumieniem, tak teraz przejrzałem, no tego zdjęcia nie ma. Pamiętam, że takie zdjęcie było maszty na tle tych oczu. Też było takie zdjęcie. Być może pierwsza wersja była przesycona obrazkami, dlatego część z nich wyszła. A tutaj Akurat z Mariuszem też rozmawiałem, jeszcze przyznam się do jednego błędu, też ze zdumieniem powiem szczerze, zobaczyłem na stronie setnej podpis i to błędny podpis, że jest to kaplica Kościół Ewangelicki Świętego Brunona. On nigdy nie był ewangelicki, on zawsze był katolicki, od samego początku istnienia. Podobnie jak kaplica Brunona była katolicka, a dzisiaj jest to Kościół Chrześcijan Baptystów. Gdzieś faktycznie tutaj się zgodzę z panem, korekta, bo może troszkę nam umknęła. W życiu bym takiego podpisu, powiem szczerze, nie zrobił. Bo mówię, jestem z tym miastem związany z ponad 20 kilku lat. Znam to miasto, że tak powiem, od podszewki. Może nie tak jak wielu z Państwa, którzy siedzą na tej sali, ale naprawdę jestem <laughs> troszeczkę teraz skonfundowany tym, że no taki błąd niestety się wkradł, do którego się przyznaję, aczkolwiek nie jest, że tak powiem, mojego autorstwa. Gdzieś to być może zbieżność, to złośliwość przedmiotów martwych i programów komputerowych może ma na to wpływ. Tyle na obronę akurat tego mówię. Natomiast jeżeli chodzi o Almatur, ja mówię, ja tylko byłem odpowiedzialny za stronę graficzną, tak jak Grzegorz mówił na początku, to czego na przykład zostało w małym stopniu wyeksponowane, starałem się to uzupełniać zdjęciami. Mówię, zmieniała się strona graficzna tej książki, może dlatego też to i umknęło.
Proszę Państwa, ja w ogóle chciałem powiedzieć taką się podzielić refleksją też tutaj właściwie nawet kierując pewien apel też do władz miasta przy okazji. Muszę Państwu powiedzieć, że jest ogromny, myślę, że osoba, która, nie chcę tutaj przeceniać swojej roli, ale jestem pewny, gdyby to pisał ktoś z zewnątrz, kto tego Giżycka nie przeżywał przez ostatnie 20 lat, muszę Państwu powiedzieć, żeby w ogóle nie dotknął wielu problemów. Dlatego, że tak naprawdę te źródła są albo rozproszone, albo ich po prostu prawie że nie ma. I oczywiście myślę, że z Almaturem rzeczywiście jest jakiś może błąd. Tak, nie wiem, tu przypomnę panu Grzegorzowi, że no to oczywiście niewiele zmienia, ale w latach 80. zdarzyło mi się napisać chyba dwa artykuły o Almaturze dla tygodnika ITD, wówczas nieistniejącego, ale rzeczywiście jakby obecność tego ośrodka, no myślę, że rzeczywiście zasługiwałaby na też obecność w tej monografii. To rzeczywiście troszeczkę się jakoś z różnych powodów nie pojawiła, szkoda. Natomiast generalnie wydaje mi się, że jest pewien poważniejszy problem, mianowicie taki, że za 10-20 lat, jeśli ktoś będzie chciał się w jakiś sposób zmierzyć z historią miasta, to będzie miał ogromny, ogromny problem, ogromny kłopot. No w zasadzie będzie monografia, tak? Ale monografia siłą rzeczy pominęła wiele środowiskowych historii, takich historii ulokowanych, dotyczących na przykład jakiegoś środowiska, jakiegoś stowarzyszenia, jakiejś organizacji, ośrodka żeglarskiego bardzo ważnego na Mazurach. I to samo dotyczy zresztą też tej części przedwojennej. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ja też właśnie zbierając materiały, Powróciłem trochę do kontaktów z Kreisgemeinschaft Letzen, z aktualnym szefem tego Kreisgemeinschaft, panem Eichlerem. I proszę Państwa, jego wypowiedź jest po prostu bardzo pesymistyczna. Czy jego w ogóle opinia jest taka, że jeśli, nawet jego, ale też i pewnie może i nasza powinna być taka, że jeśli my nie
Realizujemy.
zdigitalizujemy, czy w ogóle nie przejmiemy, ale myślę, że w aktualnych czasach mamy właśnie taką techniczną możliwość, że nie musimy tego przewozić do Giżycka, tak? Tylko możemy to zdigitalizować, to istnieje ogromne prawdopodobieństwo, że za parę lat to archiwum w Neumünster, które jest bardzo ważne dla naszego miasta, wyląduje, pamiętam, jak się nazywa to miasto, ale jest gdzieś w Niemczech takie miasto, gdzie są takie piwnice, w których w zaplombowanych skrzyniach po prostu się pakuje tą dokumentację. Ona w zasadzie przestaje być w jakikolwiek sposób dostępna dla historyka, archiwisty i tak dalej. Ale myślę też, że właśnie tutaj oczywiście taki postulat, no, że jednak jakaś placówka archiwalna czy muzealna, no tyle inwestujemy, tyle wydajemy milionów na różne, no mam nadzieję, że potrzebne inwestycje. Natomiast pamięć, która by miała swoją konkretną siedzibę, prawda? Tak mówiąc konkretnie, przychodzi taki archiwista do pana Winiarczyka i mówi właśnie chcemy tu stworzyć półkę, czy chcemy stworzyć też część w tym archiwum, żeby była udokumentowana historia właśnie żeglarstwa, w tym tego ośrodka, prawda? I myślę, że to jest jakieś wyzwanie na najbliższe lata. Jeśli teraz się tego nie uczyni, to ta pamięć będzie miała ogromny problem z istnieniem, bo właśnie nie chodzi tylko o gromadzenie, prawda? To chodzi potem też o edukację, no właśnie edukację, o spotkania. Na przykład tak patrzę na Jana Sektę, to póki co to pasjonaci robią, prawda? To co Jan Sekta, zresztą można powiedzieć, że obcy wśród nas, bo tylko 20, prawda?
Kilka lat.
To zawsze te spory, prawda? Czyli no właśnie, który jakby wykonał ogromną pracę i ma taką ogromną wiedzę, prawda, na temat tych przemian urbanistycznych, ale też wielu innych aspektów tej historii giżyckiej, nowszej i trochę starszej, to że to wszystko gdzieś tam, prawda, jest związane z Janem Sektą, a nie istnieje jako pewien element miejskiej tkanki po prostu, prawda?
89 rok.
I dopóki też teraz te spotkania historyczne, które organizuje Pracownia Refleksji Społecznej Wspólnoty Mazurskiej, to wszystko są, zresztą te spotkania też pokazują, jak duże jest zainteresowanie tą historią, prawda? Więc Tak myślę, że w kontekście tego, co pan Winiarczyk powiedział, no to też byłoby znakomicie, gdyby ta monografia stała na tej półce w tym archiwum czy w tym muzeum, ale żeby wokół przyrastały dokumenty, których przecież jest mnóstwo rozproszonych w Giżycku. Przecież teraz nikomu nie trzeba niczego zabierać, teraz można wszystko właśnie zdigitalizować, można wszystko bardzo ładnie, jakby też potem ta dostępność tych dokumentów jest nieporównywalna, prawda? Nawet przecież to może przyjąć stronę zakładki na stronie internetowej miasta, czy prawda, że właściwie mamy przez teraz muzea wszystkie powstają jednocześnie w internecie, na przykład dostaję co chwilę, na przykład powstaje wirtualny sztetl na przykład, prawda, gdzie po prostu też wysiłkiem ludzi właśnie. To jest też coś, co w dzisiejszych czasach powoduje, że nie tylko jakiś samotny Mohikanin, myślę o Janie Sekcie, walczy, zdobywa dokumenty, prawda, interpretuje, tam gdzieś spotyka się pokrojowo z Grzegorzem Białuńskim, kłócą się, bo wiem, że tam się kłócą różne fakty, tylko właśnie ktoś, przez to, że to jest w sieci, dostaje zwrotną wartość, bo ludzie to czytają, coś przynoszą, dostarczają i to się tak tworzy, prawda? Myślę, że żeśmy chyba dojrzeli do tego i myślę, że ta monografia będzie miała sens wtedy, jeśli ona jest tak naprawdę nie końcem 400 lat, tylko początkiem po prostu tego następnego okresu, kiedy podejdziemy do tej historii jako do kwestii, która jest naszą wspólną jakąś troską i myślę, że tak apeluję właśnie, żeby w najbliższych latach w tej pogoni za nowoczesnością jednak pamiętać o tej pamięci, której tylko fragmencikiem jest ta monografia.
Mogę, jeżeli? Czuję się troszeczkę wywołany do odpowiedzi.
Jeszcze tylko jedno zdanie. Proszę Państwa, monografia, żadna monografia nie jest kompletnym opisem wydarzeń przeszłości. Tego się nie da zrobić w jednym dziele. Stąd naturalnie będą braki dla różnych czytelników. Może być tego za mało, a czegoś innego za dużo. To już jest kwestia redaktora i kwestia autora, jak ten temat ujmuje. Natomiast taki pomysł, który chodzi za mną już od dawna, bo też pomysł może nie mój, bo Olsztyn to zrobił właśnie w ten sposób, że wydał najpierw taką monografię całościową, a później wydał bardzo obszerną monografię dla czasów najnowszych. Po 1945 roku, jeszcze oddzielną po 1989 roku. I dopiero tam można byłoby, podejrzewam, kompletnie zebrać wszystko to, co dotyczy tego okresu, który generalnie nas bardziej interesuje niż to, co na przykład mniej interesuje, czy ten okres średniowiecza i nowożytności, który zresztą, myślę, niewiele osób na sali przeczytało, natomiast tekst Wojtka Łukowskiego pewnie wszyscy przeczytali.
Tylko powiem, że jakbym pani burmistrz dała mi takie skromne stypendium na rok, bo w Giżycku póki co koszty życia są niewielkie, to przez rok myślę, że można byłoby dopełnić tę monografię jeszcze do, tak nawet do zobaczymy.
A jest fajna rocznica, to 1945, 2015, tak?
No właśnie, to jest okazja.
Także <laughs> warto pomyśleć.
Tak już, jeżeli mogę, tylko króciutko. Tu się zgadzam akurat, troszeczkę też się wyprzedził moje wystąpienie też Wojtek i wywołanie niejako do tej wypowiedzi. To prawda, zebrać materiał czasami jest bardzo trudno. Natomiast i to, co powiedziałeś, Wojtku, to prawda, one są rozproszone. Natomiast no, nie jestem aż taki ostatni może Mohikanie, bo takich Indian jeszcze w tym mieście kilku jest, no choćby nawet nie widać, tutaj jest Jarek Andrukajtis, zwany pospolicie Karakanem, który jest, też jest, widzę, jest, też wytrwała postać walcząca o zachowanie resztek. Co prawda my się uzupełniamy, bo ja tak bardziej do 45, a on po 45, aczkolwiek w jego zbiorach też są bardzo ciekawe materiały z różnych epok. Także jest on, jest, tu też jego siwizna mi gdzieś błysnęła. Boguś nasz szanowny, a jest tam z tyłu siedzi Morek. Także takich ludzi się nazbiera. Prawdą jest, że w Giżycku brakuje placówki, którą kiedyś mogło być Archiwum Mazurskie, które działało w Giżycku. Szkoda, że ta idea została zaprzepaszczona. Można było stworzyć, myśmy wtedy planowali nawet tam w tym naszym domeczku tam na Warszawskiej 17 zrobić takie mini muzeum, ale chcieliśmy właśnie gromadzić, dzisiaj to technologia jest taka, że w zasadzie rzecz biorąc dobry skaner, to nie jest duży wydatek, to jest kilka tysięcy złotych, dobry skaner i można zeskanować i negatywy, i zdjęcia. Dobry dyktafon cyfrowy nie jest drogi, żeby nagrać wspomnienia mieszkańców, którzy się tu osiedlili po 1945 roku, choćby nawet. Kwestie z cyfrowego przełożenia zbiorów Kraińskiego Lecen też przypuszczam większym problemem nie jest. I tak jak tutaj, i ta idea w zasadzie w Giżycku jest od dawna, bo myśmy w latach 90. jeszcze o tym myśleli. Potem była taka próba stworzenia tego takiego mini muzeum na Twierdzy Boyen przy Towarzystwie Miłośników Twierdzy Boyen. W zasadzie pierwszy Koszalin został przygotowany pod kwestie wystawiennicze. Szkoda, że to dalej nie poszło, żeby tą drugą część wyremontować i to muzeum, żeby powstało. Tutaj też sama idea tego muzeum też przybierała różne koncepcje. To wszystko mogłoby się przyczynić do tego, że być może to, czego zabrakłoby, czy zabraknie komuś w tej monografii, można by to było zobaczyć, niekoniecznie na stronie internetowej, ale nawet stworzyć takie, powiedzmy sobie, niewielkie pomieszczenie z dobrym komputerem, z dobrym projektorem, na miejsce, na spotkania, na prezentację tych zbiorów. To jakby jedna kwestia. Jeżeli chodzi o kolejną kwestię związaną z tą monografią, jeszcze tak też mówiąc, nie da się wszystkiego wyeksponować. Tutaj Grzesiu mówił o tych okresie między tym powojennym, to żeśmy też rozmawiali swego czasu, tak zwany PRL po Giżycku, żeby stworzyć taką właśnie publikację bardziej może albumową, bo tych zdjęć jest wbrew pozorom bardzo dużo. Tutaj choćby nawet fajny zbiór pani Szarskiej, który jest w posiadaniu Urzędu Miejskiego, ale takich zdjęć, które pokazują ten PRL giżycki, jest naprawdę mnóstwo.
To pokazać w formie albumu nawet byłoby bardzo ciekawą pracą i być może za te 2 lata rocznica by się znalazła akurat taka, która by ku temu służyła. Także pod tym względem można by było naprawdę jeszcze popracować.